To prowadzi, kurwa.
Czekaj.
Brygada Kryzys, kurwa.
Najsłabszy prowadzi.
5. godzina rano. Lecimy na wybrzeże.
Damian, jesteś?
Godzina 5. To był wojsku.
Minut 30. Wszyscy, kurwa, wszyscy.
Wszyscy kurwa byli.
<laughs> Leci. No, tu się mniej kurz unosi, kurwa.
Tosek, to będzie... Tosek, to będzie taki kod.
Co mówisz?
To będzie taki kod. Jak ja stoję, to znaczy, że są dziury.
Dobra.
<laughs> Taki kot, kurwa.
Pies jaki będzie?
W nocy przynajmniej tyle, że dziur nie widać. <laughs> Poranek. Jasność. Nastała jasność prawie.
Kurwa, ale paliwa pierdoli.
Słońce już wysoko, kurwa. No to jeszcze chwilę i będziemy na miejscu. <laughs>
W Nowej Soli.
No.
A. Test słyszalności.
O, Damian, słychać cię. Dziękuję.
Yeah, to teraz można jechać, kurwa. Git majonez.
A tu nie byk?
A to nie byk właśnie, a to nie byk?
Nie, krowa. To krowa.
A, spętany.
A, spętany, spętany, no.
Kuniu i byku. Nie, nie, to nie byk. <laughs> Siema. Kurde, wolę. Przyroda.
To masz trzeci?
Ma SKIH ja ten.
Jedź, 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 spokojnie, jedź, jedź.
Daj gazu, daj gazu, daj gazu, daj gazu!
Daj gazę.
Jedź, panie, kurwa, ja cię puszczę zawsze.
Dzięki.
<laughs>
Ja cię zawsze puszczę.
A, no dobra, tutaj kawałek asfaltu.
Ja też, to był ostatni raz.
Z asfaltu, ko.
Co to tam taki?
No jakieś takie małe to morze, Waldek.
Ale bunkrów nie ma!
Bunkrów nie ma, morze małe, ko. O co chodzi, ko? Jest zajebiście, ko. Dobra, czekamy na łódkę. Rwący potok.
Damian.
W którą stronę wyjedziecie?
Damian. Damian.
Tam wyjeżdżamy.
No.
Gdzie Walduś? Walduś? To na razie, Walduś.
O kurwa, nie zmieściłem się.
Taka ruszada, cholera.
Kurwa, się pojechali, ja pierdolę.
Niemiec tu zgłupiał. A widziałeś
No, no.
O, Waldek!
kiedyś mądrego Niemca?
Nie, ja coś nie powiedział, kurwa.
Nara, Walduszka. Hopie.
Czym się da?
<laughs> Bądź zdrów, kurde, nie kaszlej.
A widzisz, moja mapa coś mi pokazywała na dole, ale to jakiś wąwóz, kurwa, był, a nie ta.
No, jakiś wąwóz, no.
Nie droga.
Ale tutaj jest droga, do tej zaraz wbijemy na tą drogę, co jechaliśmy, także luz.
Tak, dojedziemy tą drogą tam do tego.
A tu piękne te tereny tutaj są.
Eczka. Fajne górki, nie?
No, fajne, no. Naprawdę ładnie. Stary las. Hop.
A jest jakaś droga jest.
Przeprawa.
Uwaga, dziura z wodą.
To pewnie głęboka, to. No i jesteśmy już na ścieżce.
Wyglądała właśnie.
Nie wiem, jakim cudem tam miała być, no ale okej. Ciśniemy. Zobaczyłem, kurwa.
Jak poszedł, kurwa. A mówią, że stepki, a mówią, że stepki
Kawałek lotu był.
Aha.
Kurwa, ścieżka zarywana.
Znowu hopka. Tu trochę piaseczku. Tu trochę piasek grząski, to uważajcie tam, żeby nie przyjarać nic.
Generalnie zmiana czarny na żółty trzeba uważać, bo może być kopa w drugą stronę.
Ale tutaj grząsko.
Kurde, jak na poligonie.
A co, teraz ten cały poligon przejechaliście?
Ta! Sorry, to żeśmy pojeździli po wodzie, po tych kurwa dziurach, po czołgach, że ja to. No ale tutaj grubo jest, powiem ci, tego piachu.
No mój już kurwa wyje.
No to weź kurę, daj mu na... zatrzymaj się i na aleczce jedź. No kurde, no przecież nie załatw paska, kurde, świeżego.
Ale ten, no przecież ja jechałem...
O.
Było.
Dobra, gaście, to chwilę stanie.
Dobra, podjedź trochę. Bo stoimy tu. A, czekaj, tu jakieś zapięcie, kurwa, to też moje pewnie.
A.
Jebać zapięcia.
A.
Co tam się stanęło się?
Kurwa, ja w lusterku zobaczyłem.
Jak tyś to zrobił, kurwa?
Ja mam w nim tak, że w zakrętach muszę trochę...
Powiem wam, że on zrobił to szybko.
Nie, bo kurwa ja w zakrętach muszę walczyć o życie, bo on tak jak mega ma sztywny z tyłu most, kurczę, nie?
No, no, no.
Dobra, no.
Widzę, że tutaj ręką się oparłeś tutaj i tam poleciałeś. Ale cały, no git, kurwa. Jedzie ta, jedzie ta. Słychać mnie czy nie słychać? Halo, halo. Połączności. Wałkowe pole. No. I prosta asfaltowa. Ogień.
Co tam?
Dobrze, dobrze, jechać, jechać.
Nagrywkę robiłeś?
Tak, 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 tak. Ujęcie, kurwa, jak już prawie nad morzem jesteśmy. Kilka godzin, ile my tam jedziemy? 3-4 godziny już.
Nawet chyba nie.
<laughs>
3, 4, może 5?
Może 8 albo 12.
Właśnie minęło 12.
<clears throat> No, 12 godzin, pyk.
Nie mam, że 15 godzin, kurwa, 14 to, ale to co to? Odlicz 2 godziny.
2 godziny było na przestoje, tak?
Tak, tak, no. Naprawa paska, próba naprawy kurwa waltkowego sprzętu. No zeszło, nie? Czyli <clears throat> zostało nam w granicach 100 kilometrów.
Tolka.
No to kurwa to powinniśmy to zrobić w 2 godzinki mniej więcej, no. 17, 18, 19. Tak pi razy oko powinniśmy już na miejscu.
Ja pier...
<clears throat> A jak będzie, to czas pokaże.
Tak.
Pokaż wściekły jakiś tam wyskoczek, kurwa, dobry. <laughs>
O kurwa. O.
To znowu wyskok? Dziur, dziur. Hop.
Jedziemy.
Czemu?
Bo kurwa na słońcu się ślinisz.
No. <laughs>
Co to kurwa, nie ma drogi?
Nie ma, nie ma drogi, ja to zamknięta.
W lewo, dawać w lewo.
W lewo jest objazd tej drogi. Dobra. Czekaj, bo ja włączę swój.
Hello, Pack Talk Bold, DMC, Intercom,
Mode.
Mam na zmianę, panie.
mobile phone, 1, connected.
Dobra, no. Zostało nam albo 70, albo 90 km, to już
Co?
rzut beretem.
Ja też mam, ale tak mokre, bo wycieram szybko.
Rękawiczki już mokre, cholera.
Ale się fajnie zakładały.
No. Unos masakrus, no. No okej.
No, goodbye.
Goodbye.
Silnik się obrócił i może wtedy akurat trafi.
No.
O, widzisz.
Tu jeden tłok jest, Michał, chyba.
No tłokie, to jeden, no kurwa.
Niech się przestawią tłoki, kurwa.
Zobacz jak chodzi, jak go przestawiliśmy.
Trzeba mieć na czym kask nosić.
19 godzina już za chwilę.
A
Już rzut beretem.
400 kilometrów ponad.
20 to jest realna to na
400, prawie 420 km, zostało nam około 60.
Ja już mam więcej kilometrów niż...
Nie, 403 kilometry.
No widzisz, no.
Ile jeszcze zostało z 7 dych?
6 dych.
50.
60, no. I kurwa substancja będzie. Już przygotowana przez Waldemara. A nie tam? Michał.
Dobra,
To jest uwaga, kurwa.
Zawracamy. Znaczy tam jedziemy.
Brawo.
No.
Oj! Oj, bo trzeba było, kurde, sorry, nie widziałem.
Analik boczny.
Analik? Analik boczny?
No bo wy żeście się zatrzymali, kurwa.
Analik poprzeczny.
A on kurwa pierdoli się.
No i tutaj właśnie, dobra, ciśnie. Jest ta nasza kura, wielka zielona kałuża. 20:29, dobre, nie? Ale cel osiągnięty. Możecie być z siebie dumni, no. Poszło.